Uwaga, widać, że nie jest nigdzie nacięte? Prawda, że widać? Dobra, no to test. Cześć, dzień dobry. Moi drodzy, w tym materiale porozmawiamy o tym, a w zasadzie ja będę opowiadał, wy mam nadzieję będziecie słuchać, jak zbudować silny chwyt, mocne i silne przedramiona i przy okazji zdrowe nadgarstki. Także zapraszam na materiał. Po co tak naprawdę w ogóle mieć silny chwyt i mocne przedramiona? Po pierwsze, jeśli masz mocny chwyt, to dużo łatwiej Ci wykonać po prostu trening na siłowni, bo hantle czy ciężary po prostu nie wypadają Ci z dłoni i możesz zrobić więcej powtórzeń z większym obciążeniem. Po drugie, silny chwyt przydaje się w praktycznie każdej dyscyplinie sportowej, więc jest to ważny skill. Silny uścisk dłoni jest też ważny w kontaktach międzyludzkich. <laughs> I tu takiego Arnolda. Jako ciekawostka, są też badania, które pokazują korelację między słabym chwytem a krótszym życiem, które może być spowodowane większą szansą na choroby układu krążenia. Ale mówię to jako ciekawostka, Was to nie dotyczy, bo za chwilę zrobimy trening, który spowoduje, że będziecie mieli silne przedramiona. A i oczywiście silny chwyt jest ważny dla każdego ojca, który ma dwójkę dzieci i musi jabłko przepołowić, żeby było sprawiedliwie. Dobra, powoli będziemy przechodzić do ćwiczeń. Zaznaczę tylko, że niektóre będą dużo łatwiejsze, a niektóre będą też trudniejsze. Tak naprawdę Wy, jako widzowie, musicie dostosować te ćwiczenia do siebie, zacząć od tych prostych, które jesteście w stanie wykonać i dopiero stopniowo, stopniowo przechodzić do tych trudniejszych, bo wiadomo, na tym polega trening, zaczynamy od łatwego i staramy się progresować ku trudniejszemu. Dobra, wiem, wszyscy czekamy, więc zaczynamy ćwiczenia. Na początek wystarczą nam hantle. Podnosimy sobie je i wystarczy, że będziemy je po prostu trzymać w dłoniach. Jeśli mamy naprawdę słaby chwyt, a weźmiemy w miarę ciężkie hantle, to już samo utrzymanie tych hantli może być dość trudne, więc od tego sobie zaczynamy. Poza tym, że takie utrzymanie ciężaru w dłoniach powoduje zwiększenie siły chwytu i przedramion, to także wpływa korzystnie na mięśnie centrum, bo teraz brzuch musi cały czas pracować. Pamiętam o tym, żeby trzymać prawidłową postawę, napięty brzuch, w miarę napięte pośladki i wtedy jest ok. Gdy jestem w stanie te hantle utrzymać, mogę przejść do progresji i mogę zacząć sobie z nimi chodzić, mogę zacząć z nimi spacerować, przez co oczywiście grawitacja działa na to w taki sposób, że jeszcze ciężej mi utrzymać ten chwyt, ale że ja z tym walczę, no to stopniowo oczywiście zwiększam siłę chwytu. Pierwsze bardzo proste ćwiczenie, szukamy czegoś trudniejszego.
Oczywiście sztanga również może mi służyć do tego, żeby wzmacniać chwyt. Wystarczy, że ją podniosę. Będzie praktycznie tutaj ta sama praca, co w przypadku hantli, ale uwaga, mogę wprowadzić bardzo ciekawą zmianę. Potrzebuję dwóch ręczników. Składam sobie ten ręcznik, jeden, składam ręcznik drugi i ręcznik zmienia zasady gry. Przeplatam go przez sztangę i teraz, no muszę zrobić równo. I teraz podnoszę tą samą sztangę, ale trzymając za ręczniki. Przez to, że mam dużo grubszy chwyt, moja dłoń nie może tak komfortowo opleść sztangę, więc teraz już tak naprawdę nie zmieniając w ogóle obciążenia sztangi, bardzo mocno wpływam na to, jak mocno musi pracować moje przedramię i chwyt, żeby tą sztangę utrzymać. Więc ręczniki są naszym sprzymierzeńcem w pracy nad chwytem i będą nam dzisiaj jeszcze długo towarzyszyć. Trening chwytu mogę sobie też połączyć z treningiem bicepsów, użyć ręczników i teraz wykonywać ugięcia na biceps. Oczywiście ciężar, jeśli chodzi o hantle, nie będzie tak duży jak w normalnym chwycie, ale przez to, że używam ręczników, moje przedramię pracuje dużo, dużo mocniej. Dalej oczywiście mamy drążek. Świetny sprzęt, bardzo prosty do wzmacniania chwytu i całych pleców. Osoby super początkujące mogą ustawić sobie nawet nogi na jakimś podejście i zrobić taki półzwis, czyli trochę wiszę, ale trochę się jednak opieram na dłoniach i staram się, czy na dłoniach, na stopach, i staram się tak wytrzymać trzydzieści sekund, żeby mój chwyt się wzmocnił. Ale jeśli czuję, że to już nie sprawia problemu, to staram się wisieć na swoich dłoniach. Nie dość, że będę wzmacniał świetnie przedramiona i chwyt, będę wpływał korzystnie na kręgosłup. Jest to ćwiczenie elongacyjne, antygrawitacyjne tak naprawdę, więc bardzo korzystnie będzie wpływało na kondycję kręgosłupa oraz stawów ramiennych. Także drążek oczywiście jak najbardziej, ale gdy poczujesz, że prosto jest oburącz i dasz radę lepiej, to idziemy krok dalej. A krok dalej to oczywiście ręcznik. Przeplatam sobie ręcznik przez drążek. Będzie dużo ciężej i teraz staram się być w zwisie, ale trzymając dłonie na ręczniku. Jest dużo, dużo ciężej. Czuję, jak moje dłonie zaczynają zjeżdżać. Moja praca przedramion musi być jeszcze większa, więc znowu mamy korzyść. Zacznij na rękach wyprostowanych, ale gdy czujesz, że dajesz radę, możesz to robić, nawet utrzymywać się na rękach ugiętych. Jeszcze bardziej popracują ramiona, bicepsy. Świetne.
They was praying that I fall off.
Kolejna progresja. Znowu wiszenie, ale tym razem wiszenie jednorącz, więc dużo, dużo trudniejsza opcja dla osób zaawansowanych tak naprawdę, ale jeśli utrzymasz się na swojej własnej dłoni, to znaczy, że Twój chwyt jest naprawdę dobry. Sprawdzam, czy w ogóle uwiszę na ręczniku na jednej dłoni, ale czuję, że będzie bardzo ciężko. Nie ma szans. Tego wycinamy to, tego nie pokazujemy. Kolejna opcja z drążkiem. Tym razem już będzie więcej ruchu. I teraz mam lekko ręce ugięte, dłonie trzymają drążek w nachwycie, a ja się staram przejść do podchwytu i znowu przejść do nachwytu. Przez to chwilę muszę być tak naprawdę na jednej ręce, a to dużo bardziej zmienia pracę, jeśli chodzi o jedną kończynę.
Just some local. I'm doing shows overseas. They don't know you. Hey, check the wristwatch.
Bardzo fajnym ćwiczeniem jest to, co można zrobić na wszystkiego rodzaju parkach do kalisteniki czy do street workoutu w mieście. Są takie drabinki poziome, zresztą tu jakiś pokażę, jakąś przebitkę, tam również można świetnie popracować nad chwytem, no tylko że trzeba mieć takie miejsce, więc jak macie takie coś w swojej okolicy, to bardzo polecam. Jeśli macie dostęp do takiego rodzaju różnych talerzy o różnej wadze, to to też może być świetne, jeśli chodzi o chwyt. Tak naprawdę na początek wystarczy chwycić i utrzymać taki talerz. Gruby chwyt, bardzo niewygodny, mało praktyczny, to wszystko się wyślizguje, ale tym większa praca właśnie dla przedramienia, które przedramię musi wykonać i tym samym nie tylko chwyt dłoni, ale przede wszystkim chwyt palców, więc mamy tutaj progres. A oczywiście kolejnym etapem byłoby podrzucanie i wtedy jeszcze oczywiście większa robota do wykonania dla naszej dłoni. Ja to zrobiłem z dychą, udaje się mi z piętnastką, dwadzieścia jest za dużo. A jak u Was? Robicie coś takiego?
Finna ball out. And it's still West Side Pasadena, never finna fall off. Stood ten toes, never fall.
Kolejne ćwiczenie. Będzie nam potrzebna sztanga, guma i jakieś obciążenie. U mnie pięć kilo, ale jest to dość mało, ale w sam raz, żebym się nie zmęczył, a żebyście wy wiedzieli, o co chodzi. Co mam zrobić? Wieszam sobie na końcu sztangi i moim zadaniem jest zwijanie w ten sposób, żeby wyjść oczywiście z ciężarem do samej góry, a następnie powolutku oporując opuszczam ciężar do dołu. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj nadgarstek cały jest ustawiony do góry, a przy drugiej serii mogę to zrobić odwrotnie i pracować do wewnątrz. Czyli o teraz hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Więc tak naprawdę raz mam pracę, gdzie nadgarstek dużą, większą robi tu pracę, a raz robi w drugą stronę i tym sposobem wzmacniam cały kompleks mięśni w okolicach przedramienia, których jest bardzo, bardzo dużo.
Do kolejnego ćwiczenia bardzo przydałby mi się kettle, ale nie mam kettla niestety, więc zrobię to z takim dwa i pół, przy czym to jest zdecydowanie za mało. Pokażę Wam tutaj gdzieś w rogu, jak to ćwiczenie powinno wyglądać z kettlem. O co tutaj chodzi? Wykonuję sobie ruchy rotacyjne. I teraz jest to praca, jakiej do tej pory nie mieliśmy w żadnym innym ćwiczeniu, bo nie tylko wykonuję zgięcie grzbietowe, albo nie tylko pracuję nad chwytem, ale również wykonuję rotację, więc bardzo ważne ćwiczenie w kontekście zdrowia nadgarstków, w kontekście siły, no i tutaj zdrowia tak naprawdę łokci. Jeśli mamy sztangę, możemy też popróbować ją troszeczkę porotować, przy czym od razu mówię, nie rozpędzajcie jej za mocno, bo jak ją rozpędzicie, to trzeba ją również wyhamować, a tutaj ruch hamowania jest dużo trudniejszy. I tutaj oczywiście działają przedramiona, nadgarstki, ale także wszystkie mięśnie odpowiedzialne za łokieć, także bardzo kompleksowe ćwiczenie. A dla osób totalnie zaawansowanych można to jeszcze zrobić w wersji jednorącz, ale to już jest trudne. Moi drodzy, oczywiście ważna sprawa, to nie jest tak, że powinniśmy robić teraz osobną jednostkę treningową wyłącznie na przedramiona. Nie, warto po prostu do swoich treningów dorzucić jedno, może dwa ćwiczenia, żeby dodatkowo zaakcentować właśnie siłę chwytu, siłę przedramion, bo jest to zwyczajnie potrzebne. A ja mam nadzieję, że materiał był przydatny. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Tyle na dzisiaj, widzimy się w kolejnym materiale. W sumie nie wiadomo jeszcze kiedy, ale na pewno prędzej czy później. Do zobaczenia, cześć!